Witamy w studiu Martę Wiewiórską ze Sztafety. Jest także Jerzy Mielniczuk z Supernowości.
Witam Państwa.
Witamy. I Marek Urbanik z portalu stalowe miasto kropka p l.
Witam serdecznie.
Witamy.
Słuchajcie, jakie wydarzenia tego tygodnia można powiedzieć, że dominowały w Stalowej Woli?
LiuGong na razie to cichutko startuje. To jest takie, yy, obym, obym się mylił, ale to jest taka drobna cisza przed burzą. To jest taki walec, który się rozpędza. Maszyny stoją, nie sprzedają się. Yy, źle się dzieje. Może jeszcze nie jest, nie jest to kryzys, ale coś z tego, coś z tego poważniejszego może być. I tego oby nie było, ale tego możemy się bać.
Ale i warto zwrócić uwagę, że na rynku polskim jest coraz mniej inwestycji drogowych, co za tym idzie, e, coraz mniej też sprzętu schodzi. Dobra reklama, P R, czasopisma branżowe, ogólnopolskie, targi.
A ja się nie zgodzę, bo, bo jeśli mówimy o chińskich zabawkach dla dzieci, to okej, dobrze, możemy tu dyskutować, czy to, to jest bezpieczne, fajne.
Targi. I braku atestów.
Natomiast o Chińczyków bije się świat. Przecież Chińczycy w, czy, czy w Ameryce Południowej, czy, czy, czy Północnej, to jest potentat światowy. Nie, mieć Chińczyków to, to, to jest mieć naprawdę coś pewnego, tak mi się wydaje. Potężny kapitał przede wszystkim.
Tak, tylko zwróćmy uwagę, że mówimy o drobnych produktach, a tutaj są maszyny, której kwota zaczyna się od dwustu tysięcy wzwyż.
I była taka sprawa w Stalowej Woli, gdzie właśnie jeszcze huta produkowała maszyny budowlane i był jeszcze chiński producent i gdzieś padło słowo właśnie kiepska jakość chińskich maszyn budowlanych i, i chyba się gdzieś tam na sądach, tak, skończyło. Tak mi się coś kojarzy.
Ja y, wtrącę jedno słowo tylko, dla siebie jedno zdanie. Huta nie miała wyjścia, huta leżała na łopatach i trzeba to powiedzieć, Chińczyk uratował połowę przynajmniej tej huty. Jak to zwał, tak zwał, dwa lata życia przynajmniej na razie jej dał. Przynajmniej tej, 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 tej połowie tego ludzie, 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 ludzie pracują i y, może, może się coś zmieni, może zaczną kupować.
Ludzie pracują, mają wynagrodzenia w terminie.
Wcale to nie jest, z tą marką chińską to bym się tak jeszcze y, polemizował troszeczkę, że, że, że to jest słabe, że coś nie tak. Chińczycy po kolei kupują, przecież oni kupili praktycznie y, pobratymcy LiuGonga kupili Volvo.
Prezydent miasta w porannym magazynie powiedział, że Stalowa Wola nie chce być wielką Rosją, chce być bogatą Szwajcarią. To, to oczywiście to życzenie, myślę, każdego z was jest.
No fajnie powiedziane.
A czy możliwe do realizacji?
No to trzeba zobaczyć, po prostu zapytać przedsiębiorców, jak spadły im obroty, ale to myślę, w, w całej Polsce to Stalowa Wola nie jest wyjątkiem. Ludzie im mniej mają pieniędzy w portfelu, tym mniejsze przychody, obroty.
To nie sztuką jest zorganizować tylko i wyłącznie miejsca do studiowania typu Politechnika, rozbudowany K U L, który w tej chwili ma Centralne Biuro Śledcze na sobie.
Marek Urbanik.
Sztuką jest zagospodarować tym młodym ludziom tą wolną przestrzeń, ten wolny czas, prawda?
Miasta studenckie, akademickie typu choćby Rzeszów, pobliski, no tym się charakteryzują, że jest tam jednak jakiś klimat. A tutaj proszę mi wierzyć, choćby z tego, co czytamy na łamach naszego forum, to brak jest takich miejsc. Jeżeli jakieś powstają, bardzo szybko te biznesy się kończą. Trudno jest też konkurować, wiadomo, tak jak rano było mówione, z Miejskim Domem Kultury, który jest non-stop dotowany choćby z Urzędu Miasta, prawda? Więc jest to taka działalność już no, mniej komercyjna.
A ja mogłabym coś jeszcze do tego C O P u i tych młodych ludzi?
Pewnie.
Czy to jest obciążenie, czy, czy to jest wyzwanie? Ale myślę, że to jest właśnie to wyzwanie. Znaleźć coś takiego, żeśmy nie byli tacy przeciętni, nijacy miastem, przez które się przejeżdża, nie zatrzymuje się, no bo po co?
Powiedzcie mi, jaka jest rola mediów tutaj lokalnych? Akurat tak się dobrze złożyło, prezentujecie trzy różne, trzy różne, prawda? Jurek, Gazetę Codzienną, prawda? Ty, Tygodnik, kolega, portal, prawda?
Tygodnik.
Potrzeba jest, jesteście potrzebni, jaki jest ten kontakt z mieszkańcem? Oni szukają, pytają was, dzwonią do was, do ciebie mailują.
Czy próbujecie kreować, pomagać?
To znaczy tak, głosów mieszkańców jest bardzo dużo, bardzo dużo jest maili, zapytań, próśb o interwencję. Zwykle są to prośby, na które inne redakcje nie reagują bądź nie mogą reagować. Stąd też uważam, że wychodzimy czytelnikom na...
A czemu nie mogą?
Proszę.
Czemu nie mogą reagować?
No to to już chyba sama najlepiej pani odpowie na to pytanie.
Nie wiem, bo tak, tak, jak, tak jak do nas przychodzą też y, ludzie, mam wrażenie, że, że, że jakby bardziej świadomi są tego, że mogą po prostu przyjść do nas, powiedzieć, bo mnie się należy, no nie chcę co prawda dzwonić wprost do tego prezesa, czy prezydenta, czy urzędnika, ale wiem, że nie mogę odpuścić, bo, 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 bo to jest, są za moje pieniądze, za publiczne i tak dalej. Coraz więcej jest takich głosów, nie?
Ja tak zapytałem, bo wiem, jakie mamy telefony my rano, jak nasi radiosłuchacze dzwonią i często powtarza się na przykład po naszym pytaniu, dlaczego pan, pani do nas dzwoni? Przecież wystarczy, ale nie, bo ja mam do was zaufanie, bo wy więcej możecie i tak dalej, i tak dalej. Ty, Jurek, na co dzień spotykasz, można się powiedzieć, z czytelnikiem.
Wiesz to tak. Tak, tak, ponieważ on, on mnie zna, on mnie na ulicy spotka, on mnie spotka gdzieś tam pod kościołem, pod sklepem czy, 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 czy gdzieś. Przyjdzie, powie tak i tak, mało tego jeszcze dorzuci, jak mi nie załatwisz, to pójdę do konkurencji. <laughs> ale, ale
Do ciebie mailują?
Tak, tak, tych maili jest sporo, no niestety nie na wszystkie jesteśmy w stanie reagować.
maile.
Czas nas ogranicza i zasoby ludzkie.
A propos czasu, u nas też czas ogranicza. No i tak szybciutko minęła nasza rozmowa.